Cześć. No i się zaczęło. Do tej pory miałem spokój ze szkodnikami, z przędziorkami, z tarcznikami i tak dalej. No i dzisiaj oglądam banany. Takie brązowe plamy. To są przędziorki. To nie, ale o te końcówki. Taki rdzawy nalot to są przędziory. Patrzcie pod spód. Będzie widać. Złapię ostrość. Złapię. Patrzcie, jakie przędziory. Całe liście. To jest welutina. Ładnie rosła. Posadziłem w gruncie w szklarni. Wystartowała świetnie i przyhamowała ze wzrostem. Acuminata Dwarf Cavendish. Ta akurat nie ma przędziorków. Obejrzałem całą dokładnie. Czyściutka. Liście ładne, zielone. Rośnie. Druga acuminata zastopowała ze wzrostem i też zacząłem ją tutaj oglądać. I tak, ten liść przędziory. Ten zapewne też. Tutaj cały czubek, nawet widać już brązowy nalot. I teraz tak, to jest jak z tym walczyć. Czy to zlać wodą dużym ciśnieniem, czy może znalazłem taki środek. Mszyce, przędziorki, tarczniki i miseczniki. Na mszyce działa. Sprawdzony działa. Na przędziorki nie wiem. Spróbować spryskać, czy zlać wodą. Jak mówię, do tej pory nie miałem, dopóki nie miałem szklarni. Szklarnia powstała, zaczęły się przędziorki. No i chyba będzie pryskanie tym preparatem. Jak nie pomoże, to jutro wystawię na dwór, szlauf, ciśnienie wody i będziemy ich wyganiać. Pozdrowienia. A jeszcze może pokażę, jak kwitnie granat. Coraz więcej tych kwiatów. To jest pąk. Tam przekwitł. Tutaj ten przekwitł. Z tydzień temu, z półtora tygodnia temu i wisi. Widać, że grubieje. Ładnie już grubieje. Tak samo ten. Może się uda. Kolejne kwitną. Kwiaty mają naprawdę fajne. Kawał kwiatu. Są kolejne pąki.
Może coś z tego będzie. I jeszcze pokażę mm, pasiflorę. Ładne, duże liście. Widać, że chce rosnąć. Tutaj druga pasiflora. Przesadziłem wczoraj. Ta jest z nasionka. No ale z tymi przędziorkami to atakujemy ich tym. Na razie, cześć.